W ostatnich tygodniach na polskiej scenie politycznej i społecznej rozgorzała gorąca dyskusja na temat sytuacji pracowników w zakładach pracy, szczególnie tych z zagranicznym kapitałem. Poseł Krzysztof Bosak, przemawiając z mównicy Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, poruszył problem, który wcześniej został zasygnalizowany przez Rafała Bucę podczas lokalnego protestu w Nowem. Chodzi o niepokojące praktyki w tamtejszych zakładach, gdzie pracownicy skarżą się na mobbing oraz budowanie atmosfery strachu poprzez groźby zastąpienia ich imigrantami z Kolumbii, jeśli będą nieposłuszni. Tego rodzaju działania wywołują wśród polskich pracowników poczucie niepewności i frustracji, a temat ten stał się punktem wyjścia do szerszej debaty o ochronie praw pracowniczych. Jak na te doniesienia reaguje Piotr Szumlewicz, znany działacz lewicowy? Czy oferuje wsparcie sygnalistkom, które odważyły się opowiedzieć o trudnej sytuacji w miejscu pracy? Niestety zamiast tego Szumlewicz oskarża protestujących o narodowy socjalizm. Tego rodzaju reakcja budzi zdumienie, szczególnie wśród osób, które oczekują od lewicy solidarności z pracownikami. Kiedy w mediach społecznościowych pojawiają się głosy wskazujące na patologie w zakładach pracy, takie jak wykorzystywanie imigrantów z Ameryki Łacińskiej przez niemiecki holding we współpracy z ukraińską agencją pośrednictwa pracy, co prowadzi do prywatyzacji zysków przy jednoczesnym obciążaniu społeczeństwa kosztami, lewica zdaje się ignorować sedno problemu. Zamiast stanąć po stronie zwykłych ludzi, pyta, po co wspominać narodowość kapitału? To przecież nieistotne. W oczach lewicowych działaczy Polak, który wyraża swoje obawy, jest jedynie wąsatym człowieczkiem, a nie pełnoprawną ofiarą niesprawiedliwych praktyk. W programie telewizji Republika padła propozycja, aby agencje pośrednictwa pracy ponosiły odpowiedzialność za sprowadzanych pracowników, co mogłoby ograniczyć niekontrolowaną imigrację, na przykład z Wenezueli, kraju, który znajduje się wśród liderów w światowych rankingach przestępczości. W odpowiedzi przedstawicielka partii Razem stwierdziła, że takie podejście jest krzywdzące, a generalizowanie na podstawie narodowości jest niewłaściwe. Powołała się na swoje doświadczenia z życia za granicą, sugerując, że stereotypy są nie fair. Czy jednak takie stanowisko odpowiada na realne problemy polskich pracowników, którzy czują się zagrożeni dumpingiem płacowym i niepewną sytuacją zawodową? Lewica w swoich deklaracjach często podkreśla, że chce reprezentować interesy zwykłego człowieka i pracownika. Jednak w praktyce jej podejście wydaje się odbiegać od rzeczywistości, w której żyją Polacy. Dla wielu pracowników największym wyzwaniem jest legalna migracja, która wpływa na obniżanie płac i pogarszanie warunków pracy. Zamiast wspierać tych, którzy zmagają się z takimi problemami, lewica wydaje się być uwikłana w polityczną poprawność i wizję wielokulturowego społeczeństwa, która nie zawsze odpowiada polskim realiom. W ich oczach Polak, który protestuje przeciwko niesprawiedliwości w miejscu pracy, jest postrzegany jako wąsaty człowieczek, który pieni się na widok imigrantów, takich jak Kolumbijczycy. To podejście pokazuje brak zrozumienia dla rzeczywistych obaw zwykłych ludzi, którzy walczą o godne warunki pracy i stabilność zatrudnienia.
W rezultacie to prawica, a w szczególności Konfederacja, staje się mecenasem zwykłych ludzi, reprezentując interesy pracowników i nagłaśniając problemy, z którymi borykają się na co dzień. Struktura wyborców jasno pokazuje, że to właśnie prawica zdobywa zaufanie tych, którzy czują się pomijani przez lewicowe elity. W obliczu protestów, które są odpowiedzią na mobbing, niepewne zatrudnienie i tragiczne wydarzenia w zakładach pracy, lewica zamiast wsparcia oferuje jedynie krytykę i niezrozumienie.
W Nowem doszło do kolejnego morderstwa popełnionego przez nielegalnych imigrantów. A właściwie to ze działań Straży Granicznej wiemy, że wielu z nich, z tej grupy Kolumbijczyków, przebywało w Polsce legalnie, ale nie wszyscy. To klasyka, jeżeli chodzi o informacje z kontroli przeprowadzanych przez Straż Graniczną. Kontrolowane są firmy zatrudniające cudzoziemców i w praktycznie każdej z nich okazuje się, że część personelu pracuje legalnie, część nielegalnie. Państwo rządzone najpierw przez PiS, teraz przez Platformę, PSL, Lewicę i Polskę 2050 poniosło porażkę w kontroli legalnej imigracji do Polski. Selekcja tych ludzi, którzy tu przyjeżdżają, była i jest fikcją. Polacy w zakładach mięsnych, notabene posiadanych przez niemiecki kapitał, zwalniani są albo straszeni zwolnieniem i zatrudniani w ich miejsce są Kolumbijczycy, którzy pozwalają sobie na słowne molestowanie pracujących tam kobiet. To wiemy od osób pracujących w tych zakładach. Wy ponosicie za to odpowiedzialność. Albo ta polityka się zmieni, albo Polacy was zmiotą.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w dobie prób zohydzenia polskości Polaków przez rząd Donalda Tuska i również niestety posłów w tym parlamencie, w naszym polskim parlamencie, chcę jednoznacznie oświadczyć, że wszyscy ci, którzy angażują swój czas, bardzo często biorąc urlopy, bardzo często angażując swoje środki finansowe i pomagali Polskiej Straży Granicznej na granicy zachodniej z Niemcami, w tym, żeby do Polski nie trafiali nielegalni imigranci, bardzo często niemieccy. Wszystkim tym Polakom serdecznie dziękuję. Dziękuję za wasze oddanie i patriotyczną, obywatelską postawę. Jednocześnie to jest hańbą dla polskiego parlamentu, dla polskiego państwa, że tak jak zostało to potwierdzone podczas mojej interwencji poselskiej w placówce Straży Granicznej w Szczecinie, Polska przyjmuje ogromne ilości imigrantów, co do których nie ma jakiegokolwiek potwierdzenia, że to byli ludzie, którzy kiedykolwiek byli na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Hańba.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Ostatnie oświadczenie poselskie pozwolę sobie ja wygłosić. Dotyczy ono przywrócenia kontroli na granicach Polski. Uważam, że nasza debata musi być oparta na prawdzie i dlatego ta prawda Polakom należy się o tym, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja. Otóż tak zwane przywrócenie kontroli na granicach jest niepełne i będzie nieefektywne. Polska nie jest w tej chwili niestety przygotowana kadrowo do kontroli swoich granic ani do zaradzenia obecnemu kryzysowi migracyjnemu, który zaczął się i nasila się w Polsce. Dysproporcja pomiędzy liczbą funkcjonariuszy po stronie niemieckiej i po stronie polskiej jest jak kilkanaście tysięcy do kilkuset osób. Te tak zwane kontrole przywrócone na granicy z Niemcami są kontrolami wyrywkowymi. Wiemy to w tej chwili już z wielu miejsc na granicy, gdzie nasi posłowie, nasi działacze, nasi prawnicy sprawdzali, jak ta kontrola wygląda, oceniali to. Nie mogą fotografować, ale mogą przecież doświadczyć na własnej osobie i doświadczyć na własne oczy, jak to wygląda. Te kontrole są głęboko wyrywkowe, jak powiedział jeden niezwykle doświadczony funkcjonariusz Straży Granicznej, wyrywkowa kontrola to żadna kontrola. Co więcej, państwo polskie nie jest w tej chwili przygotowane do kontroli zielonej granicy, ani coraz bardziej płytkich, szczególnie o tej porze roku, rzek, które dzielą nas z Niemcami. W związku z czym zachęta do nielegalnej migracji do Niemiec jest, a niemieckie państwo jest coraz lepiej przygotowane do tego, żeby tę nielegalną imigrację wychwytywać i przerzucać z powrotem do Polski. Albo Polska zacznie traktować poważnie kontrolę swoich granic, także granic wschodnich, przez które imigracja ciągle do Polski przenika, albo ten problem nielegalnej imigracji w Polsce będzie się nasilał. Bowiem z większością państw na świecie, czy też znaczną ich liczbą, z której imigracja do Polski dociera, nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Dotychczas nie było kontroli efektywnych na granicy z Litwą, na granicy z Czechami, także na granicy z Ukrainą czy z Białorusią, które te granice, szczególnie z Ukrainą, były przesadnie otwarte, a z Białorusią nie jest dostatecznie zabezpieczona i grupy przemytników, grupy wspierające przemytników, tak zwane NGOsy, operują w okolicy granicy, co zostało dość dobrze udokumentowane jeszcze w okresie rządu PiS przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Policję, Straż Graniczną i problem ten do dziś nie został rozwiązany. Polacy mają prawo do prawdy i tak wygląda ta prawda. Kadrowo jest w tej chwili w każdej ze służb, które wymieniłem, kryzys. Niestety ci imigranci przez Polskę próbują dostać się do Niemiec, nie są zatrzymywani. To, o czym mówi rząd, czyli cofanie ich do krajów pochodzenia, też nie działa w pełni efektywnie. Podczas przeprowadzonych interwencji W placówkach Straży Granicznej wiemy to z pierwszej ręki od funkcjonariuszy. Zarówno Litwa w różnych sytuacjach odmawia przyjmowania tych ludzi z powrotem, jak i państwa, z którymi nie mamy zawartych umów readmisyjnych. Jedyne remedium na tą sytuację to zacząć traktować swoje granice naprawdę poważnie. To nie musi oznaczać utrudnienia ruchu granicznego dla obywateli państw Unii Europejskiej. Natomiast to musi oznaczać kontrolę zielonych granic, to musi oznaczać kontrolę ruchu cudzoziemców spoza Unii Europejskiej, która będzie na tyle dokładna, że będzie zniechęcać do wykorzystywania Polski jako szlaku nielegalnej imigracji. Obecnie mamy do czynienia z operacją, w mojej ocenie niestety w pewnej mierze socjotechniczną, stwarzania wrażenia, że wszystko jest okej, podczas gdy nic nie jest okej. Dziękuję bardzo, to jest koniec mojego oświadczenia poselskiego.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Polska nie może być państwem, które bez sprzeciwu realizuje decyzje innych stolic, szczególnie w sprawach tak fundamentalnych jak polityka migracyjna. W sytuacji, gdy Austria i Włochy jednoznacznie odmawiają przyjmowania migrantów przekazywanych przez Niemcy w ramach procedury dublińskiej, rząd Rzeczypospolitej przyjmuje ich bez sprzeciwu. W praktyce oznacza to, że Polska staje się krajem, który odbiera cudzoziemcom niechcianych przez inne państwa, często bez jasnych podstaw prawnych i bez weryfikowalnych informacji o ich drodze do Europy. Nielegalna migracja, która w państwach Europy Zachodniej doprowadziła do dramatycznych konsekwencji społecznych i braku bezpieczeństwa, jest dziś przenoszona na teren Rzeczypospolitej. Zamiast bronić granic, rząd ułatwia ich przekraczanie, a działania obywateli, którzy próbują udokumentować realną sytuację na pograniczu, są ograniczane przez administracyjne zakazy nagrywania i fotografowania. To nie jest polityka suwerennego państwa, lecz postawa służalcza wobec interesów niemieckich. Konfederacja sprzeciwia się zarówno nielegalnej imigracji, jak i sprowadzaniu cudzoziemców pod pretekstem rzekomego braku rąk do pracy. Zbyt wiele państw Zachodu boleśnie przekonało się, że polityka multikulturalizmu nie działa. Konsekwencje to wzrost przestępczości, rozpad wspólnoty narodowej, konflikty społeczne i rosnąca presja na systemy socjalne. Kierunkiem, który należy rozważyć, jest polityka remigracji. Chodzi o odesłanie obcych kulturowo osób nielegalnie przebywających w kraju, przestępców oraz tych, którzy odrzucają integrację. Taką odważną postawę prezentują m.in. hiszpańska partia Vox. Polska, póki jeszcze ma czas, powinna wyciągnąć wnioski z doświadczenia innych. Państwo odpowiedzialne musi kierować się dobrem własnych obywateli, a nie oczekiwaniami obcych rządów. Granica to nie tylko linia na mapie, to kwestia bezpieczeństwa, suwerenności i tożsamości narodowej.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Teraz pan poseł Jarosław Sachajko, koło Republikanie. Czy pan poseł jest z nami? Jest, zapraszamy.
Panie Marszałku, drodzy Polacy. 2 godziny temu, może nawet niecałe 2 godziny temu, zakończyła się Komisja Rolnictwa, gdzie pan minister rolnictwa podsumowywał polską prezydencję. I co my się dowiedzieliśmy? Już w swoim pierwszym wystąpieniu pan minister powiedział, że prezydencja ma rolę uczciwego pośrednika, a nie załatwiania czegoś dla danego państwa. Długo nie szukając, znalazłem kilka przykładów, o których powiedziałem. Szwecja. Za swojej prezydencji załatwiła dla Szwedów promocję zrównoważonego leśnictwa. Prawdopodobnie w Szwecji jest dużo lasów. Francja przyjęła dyrektywę o ograniczeniu pestycydów, aby wzmocnić swój rynek bioproduktów. Oni mogli. Idźmy dalej. Słowenia wywalczyła dla Słowenii wprowadzenie specjalnych funduszy dla górskich gospodarstw rolnych. Dlaczego Słowenii zależało tak na tych górskich gospodarstwach? Portugalia wprowadziła zmiany, aby wzmocnić rozwój rolnictwa morskiego. Portugalia i zależało jej na morzach. Chorwacja. Włączenie rolnictwa śródziemnomorskiego do specjalnych programów wsparcia, czyli dodatkowe fundusze dla oliwek i winorośli. Finlandia. Promocja innowacji w rolnictwie cyfrowym. Chodziło o to, żeby były pieniądze dla ich startupów. Wszyscy mogą, tylko Polska nie może. Aczkolwiek to nawet nie jest wina ministra Siekierskiego. To jest wina pana premiera Donalda Tuska, bo to on o tym decydował. Szanowni Państwo, jest jak jest. Miejmy nadzieję, że wkrótce skończy się ten szkodliwy rząd dla Polaków. Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dziś odbyła się rozprawa apelacyjna, a w każdym razie miała się odbyć rozprawa apelacyjna popularnej youtuberki Nike z Rybnika, czyli Natalii Ruś, oskarżanej o niestworzone rzeczy przez znany nam wszystkim i lubiany ośrodek monitorowania ludzkich myśli i marzeń. Fundacja ta, której szef przebywa na banicji w Norwegii poza Unią Europejską, bowiem jest skazany prawomocnym wyrokiem za różne oszustwa w Polsce, oskarżyła tą dziewczynę młodą za to, że pochwaliła czyn Grzegorza Brauna. I co się okazuje? Proszę Państwa, sędzia dzisiejszej rozprawy odłożyła rozprawę na kolejny, nie wiadomo jaki długi czas, ponieważ oczekuje, że prokuratura dostarczy dowody na winę czy zarzuty Grzegorza Brauna, bo być może takie nastąpią w przyszłości. Wszystko jest postawione na głowie. Młoda dziewczyna, która jest niewinna, która pochwaliła czyn gaśnicowy Grzegorza Brauna, Może być nadal oskarżana, chociaż nie ma żadnych dowodów winy Grzegorza Brauna przed sądem. Ten wymiar sprawiedliwości jest jakimś kompletnym absurdem. Można czekać lata całe, aż w końcu jakiś sąd będzie chciał skazać Grzegorza Brauna i wtedy Najka również może ponieść konsekwencje. Gdzie tu sens? Gdzie tu logika? Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Miałem również przyjemność zapoznać się z tą sprawą i również wyrażam swoje oburzenie tego rodzaju represjami.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!